Cześć, siemanko widzowie, witajcie w pierwszym filmie z... Po polsku to jest koparka bitcoinów, nie wiem czemu. Dołączył już Hubert. To jest moje, jak coś już grałem poza odcinkiem z Hubertem, ale letko też z nim, żeby się zapoznał, bo ja już grałem. O, widzicie, on ma ten.
No ja go...
Czekajcie.
Ja jestem gorzej rozwinięty.
No może, no nie wiem.
No trochę.
Dobra, ja mam 73 koła i teraz idę odebrać. Plot. Nie, czekajcie.
Ja mam ale fajne.
Jezu, co ten typ ma? Jakie lagi tu są? Co tu się dzieje? Dobra.
O dobra.
O kurczę, nie wiesz, ile ja mam pieniędzy.
Ile?
To zobacz na topkę.
Ja mam 300 tysięcy.
Ja 800.
A ty masz prawie... No.
Co by tu było można... Aha, ja myślałem, że... Aha. Plus 100 koła, czyli... A nie, to mogę kupić tak.
I czemu ja zawsze się respię koło sklepu?
Ja nie. Czekajcie chwilę.
Tak jakby spójrz się teraz do mnie. Ej, spójrz się teraz na moją gotówkę.
Czekaj. Co? Co? No to zaraz. Zaraz. Dobra, już jestem. <clears throat> Co ja miałem zrobić?
Dobra. Wcześniej miałeś się spojrzeć na moją gotówkę, ale teraz już nie. Wiesz czemu?
A ile miałeś?
Miałem 1M.
Aha.
Patrz to, za 500K to stoi.
Aha. Ja też mam płytę za 500k. W sensie to coś, ten dysk.
No ja mam dwie. Mam dwie.
Aha. Dobra. Aha, bo jeszcze mam dwie diamond. Ty, ja mam wszystkie... No nie, ja mam wszystkie diamentowe w ogóle już pomału.
No ja mam wszystkie jakby.
Dobra. <clears throat> W ogóle pa, jak ja mam... Chodź tu zobacz, jakie ja mam karty.
Zaczekaj, bo ja muszę zaraz.
W sumie ja to ściągnę. Nie! Ja nie mogę. No ja nie wierzę w to.
Też masz mało energii dosyć?
W sensie energii?
No, bo ja mam mało energii.
Nie. Ja nie.
Ja idę zaraz kupić kolejne za 200.
Ale to masz tu, nie?
No!
W energii to masz. Znaczy w building energii.
Spójrz na moją... Ej, spójrz sobie na moją kartę.
O, dużo, no. To cię teraz pójść na moją.
Dobra. No ile masz? No jeden. Ja więcej odebrałem.
5M.
No.
Kupiłem dwie nowe karty. No, sorry za lagi, ale oni mają tyle tego nasrane, że to jest tragedia.
No. Trochę prawda.
Ja nie wiem, co się tam dzieje, ale to jest porąbane. Ja mam tu lagi, jak ja na tu patrzę. <clears throat> Czekajcie. Aha, dobra. O nie! No jak mi nie wystarcza energia? Bo to trzeba to zmienić.
Ja kupiłem mega dużo. Spójrzcie teraz na moją kasę.
Aha, no tak. Aha, bo ja miałem energię iść kupić teraz. Albo dobra. Building.
Ja teraz... O. Dobra.
No czym?
Mam teraz mega dużo hajsu.
Jak oni tego mają nawalone?
Patrz, ile oni grali w tą grę. My graliśmy chwilę.
No chłopie, ale to już lagi są.
No trochę. Ej, bo ja mam kartę, która kosztowała 2R.
Aha.
Więc trochę...
Dobra. Postoję sobie chwilę na awku. Nie wiem, zaraz.
<clears throat> Dobra. Już jestem po krótkim awku. No awku. Tam ten. W ogóle ile te typy grali, nie? Czekajcie.
No właśnie.
Hopie, zobacz się na moją kasę.
No ile mam? No, ej, ja polecam ci kupić tą za 2M.
Dobra.
Bo ja mam tą za 2M i się szybko zarabia.
Dobra. Ja już kupiłem. Za 200 milionów.
No.
Dobra.
Dobra, ale trzeba dużo tych.
No, ej, serio, ja mam lagi, mnie to denerwuje już.
Trzeba dużo energii postawić. Ja robię armię.
Dobra. Ile ona daje kasy, ta karta?
To trzeba.
Chłopie, ja już kolejną za 2M kupuję.
No. Ja pozbieram sobie jeszcze trochę i będę mieć 5M.
5?
No. Już mam 4. Więc to mi szybko pójdzie. Dobra, już mam.
I znowu w tej grze Leon będzie w tyle, nie?
No, bo Leon w ogóle... Nie, jakby Leon grał tak jakby z nami teraz, to by było lepiej.
Dobra. W ogóle chłop ile ma gotówki?
Dobra.
742 Q D.
Kurde.
Ja będę miał zaraz 5 milionów.
Ile?
5M.
No ja już kupiłem 5 i ona dużo daje. Zaczekaj, zobaczę, ile ja na sekundę zarabiam. Nie wiem, ile zarabiam.
Ja zarabiam na sekundę
Ale...
Ja tak z 100K.
Że jakieś 125 tysięcy zarabiam na sekundę, nie?
100K zarabiam. Ale to ja trochę więcej, bo ja mam wszystkie diamentowe. Ponad.
Ja też. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ej, ale weź sobie sprawdź.
Sześć diamentowych, dwie za 2 miliony i trzy za pół miliona.
Ej, ale weź sobie tutaj popatrz, ile to zabiera energii. Ta karta za 5M.
No wiem. Ja mam 6,5 miliona w ogóle. No nie, nie mów, że kupiłem.
Tak?
No dużo. Nie no.
No to.
Nie no. O, udało się. Aha. Bo jeszcze mogę kolejną kartę kupić.
Dobra. Wiecie co, ja sobie sprzedaję karty.
Ale jak mi nie starczy energii, to będzie mały problem. A nie, jednak nie.
Ej, nie starcza energii.
Oho, mi też nie.
Dobra, te karty za dużo zabierają.
Dwa, nie, ja mam pomysł. Kupię jedno, a porządne. Bo mnie stać Essa.
Ja chyba też.
Dobra.
No, ja też kupię. Jedna dużą. Tak, za 4M.
Jeszcze mi nie wystarcza. A nie, już wystarcza. Ja walę.
No. Dobra, starcza mi na spokojnie. Ja mam za 4M kartę.
No.
I teraz.
Ej. Aha. Ej, to już się nie opyla iść tutaj kupywać rzeczy.
Czemu?
Bo ty masz 31 level, ja mam 21. Możemy iść do innego świata i tu są o wiele lepsze karty i wszystko.
No ale są droższe. O wiele droższe.
Ale one są o wiele lepsze. O kurcze. Nie, to jednak jeszcze musimy...
A patrz sobie tutaj.
To jednak jeszcze...
Szymon, patrz sobie tutaj.
To jest... No wiem, jednak jeszcze musimy...
Tutaj to mi drogie.
Jak... To twoje? Nie. To twoje. Jaki ty masz Armagedon? Co jest?
To jest raz.
Ej, ile ja zarobiłem już? A ile trwa odcinek?
Ile masz? Nie no, ja 10 M zarobiłem.
10?
No, teraz.
No, ja też.
A ja wcześniej odbierałem jeszcze.
A nie, jeszcze...
Dobra, kupuję za 12.
Czekajcie, kupuję kartę za 12.
Ej, wydaje się, że możemy chodzić stąd stąd.
Dobra.
Dobra. Teraz wystarczy energii.
Dobra, także tym symbolicznym kończymy ten odcinek.
Ej, ale ty będzie.
Trzymajcie się i...